Hej, z tej strony Admo z kanału Moeye i w tym odcinku, w tym poradniku tak naprawdę omówimy sobie kolabową postać, jaką jest Archer. Archer jest kolabem z Fate'em, czy anime, czy grą, nie wiem, nie jestem znawcą, w każdym razie z Fate'em. Jest on naszym kwantumowym Dehan DPS-em, którego dostaliśmy za darmo. Archer jest main DPS-em kwantumowym, który bardzo polega na single target i szczególnie opiera się o mechanikę skill pointów, do której przejdziemy w jego kicie, dlaczego też jest taka ważna. Lecz tak jak mówiłem, przechodząc do jego umiejętności rzecz jasna, no to jego basic ataczek i ogólnie cały Archer skaluje się do ataku. Więc basic ataczek, normalny ataczek skaluje się do ataku. I teraz przechodząc do jego kluczowej umiejętności, czyli tak naprawdę jego skilla. Skill Archera powoduje, że wchodzi on do ulepszonej formy i zadaje przy okazji dosyć spore single target obrażenia. Kiedy jest w tym stanie, czyli po tym jak użyje swojego skilla, jego tura się nie kończy. Natomiast po tym może użyć kolejny raz swojego skilla i kolejny, i kolejny, i kolejny. I wraz z używaniem jego skilla, jego damage się zwiększa o ileś tam procent. I też sporą, ważną rzeczą dosyć jest to, że jego skill zżera dwa skill pointy, a nie jeden, tak jak jakikolwiek inny skill w grze. No dobra, oprócz Dan Henga może. Ale no jego skill w każdym razie ściąga dwa skill pointy. Ultimate Archera o nazwie Unlimited Blade Works, z tego co wiem, jest to dosyć spora, ikoniczna rzecz w Fejcie, dlatego o tym mówię. Zadaje dosyć kolosalne obrażenia w single target i dostaje dwa staki, aż do maksymalnie czterech staków. A mianowicie ze stakami chodzi o to, że jeżeli teammate Archera, jakiś sojusznik, zaatakuje przeciwnika, to wtedy jeden stack jest używany i Archer kastuje follow-upa. I w momencie, w którym skasuje tego follow-upa, oczywiście zadaje obrażenia przeciwnikowi, ale oprócz tego recoveruje jeden skill point. Więc generalnie jak na skill point zżerność, o ile mogę to tak nazwać, jest to fajna pasywka, nie bije ona jakichś kolosalnych obrażeń, ale z pewnością te skill pointy przydać się mogą w każdym momencie. Przechodząc do jego techniki, o czym też mogę wspomnieć, atakuje przeciwnika i daje mu jeden stack ogółem, no do pasywki, żeby miał tego follow-upa. Jak chodzi o statystyki, które dostaje się z levelowania, statystykami jest mianowicie 22,4% Quantum Damage Boosta, 18% ataku oraz 6,7% crit rate'a, więc ogółem mega w porządku. Pierwszą pasywką Archera jest to, że jak Archer egzystuje generalnie, to wtedy zwiększa maksymalne skill pointy o 2. Więc jak masz Archera samego, no to masz już 7 skill pointów maksymalnie. Drugą pasywką Archera jest to, że jak Archer wchodzi do walki, to dostaje jednego stacka do swojego talentu, czyli że może użyć tak naprawdę od razu follow-upa swojego, jak jakiś sojusznik zaatakuje.
Trzecią i ostatnią pasywką Archera jest to, że jak masz powyżej 4 skill pointów, to wtedy zwiększa crit damage Archera o 120% na jedną turę. Swoją drogą jest to bardzo ciekawe, dlatego że jego E, w sensie jego skill, jak kastujesz te skille, to to wszystko się zalicza jako jedna tura, jakby ta tura ci się nie kończy, przez co jeżeli kastujesz swojego skilla, jak masz powyżej 4 skill pointów, to każdy twój skill będzie mieć zwiększony crit damage, więc jest to generalnie mega w porządku i od razu mówię, pamiętajcie, kastujcie jego skilla w momencie, w którym będziecie mieć dużo skill pointów, ponieważ nie dość, że wykastujecie więcej skilli z większymi obrażeniami, bo każdy jakby skill zwiększa obrażenia, no to jeszcze będziecie mieć crit damage. Jak chodzi o jego umiejętności, to tyle. Jest to dosyć dla mnie zabawne, dlatego że Phainon był mega skomplikowany i gadałem o całych jego umiejętnościach tak z 5 razy dłużej, a tutaj dosłownie powiedziałem rach, ciach i pach i mamy to, ale jakby idąc do następnej rzeczy. Jak chodzi o Light Cone Archera, jego no, najlepszym Light Cone'em jest jego własny dedykowany, którego możecie zdobyć za darmo, jeżeli zawishowaliście 200 razy. Więc tak pseudo za darmo, ale za darmo, jakby wiecie, o co mi chodzi, nie? Light Cone Archera daje m.in. 16% crit rate'a oraz zwiększa ci dość sporo atak i ogólnie to znaczy, że obrażenia, jak masz powyżej 6 skill pointów, no i też za używanie skilli jakby tak w jednym ciągu, no to zwiększa ci generalnie atak, więc wtedy tym bardziej, jak już masz ten Light Cone, się opłaca bardzo jakby zwlekać z używaniem twojego skilla na Archerze, jakby żebyś miał dużo skill pointów, gdyż wtedy twój damage increase będzie jeszcze większy. Jak chodzi o jakieś różne alternatywy, z pewnością Light Cone z Herta Shopu jest godny polecenia, jeżeli już jakimś cudem nie macie tego Light Cone'u Archera. Mega w porządku jest też Light Cone z Battle Passa, ten taki z obrazkiem jakby Anaxy, jest też mega fajny, no i wraz z każdym superimposem jest on coraz lepszy. Inną też dosyć spoko opcją jest Light Cone Doktora Ratio, lecz wtedy jesteście bardzo przypisani do grania Silver Wolf, dlatego że ten Light Cone działa no, szczególnie w momencie, w którym przeciwnik ma na sobie debuffy. Na Silver Wolf, jako że jest po jakichś różnych zmianach i tym podobny, jest też Quantum, spisywałaby się bardzo dobrze, ale ewentualną też opcją do takich kompletnych free-to-playów, chociaż w sumie ten Light Cone nie jest do końca free-to-play, bo jednak trzeba go dropnąć, no to też jest Swordplay. Jest bardzo w porządku i naprawdę dobrze pasuje do jego jakby zestawu umiejętności. Idąc do buildów, które powinniście składać na Archerze, najlepszym four-piece'em jest Genius, ale jest to bardzo ważne, że przeciwko przeciwnikom, którzy są weak na Quantum. No z prostej przyczyny pasywka Genius jest zdecydowanie lepsza w sytuacji, w której klepiesz się na przeciwników, którzy mają Quantum Weakness. No i ewentualnie, jeżeli jesteście posiadaczem drugiego Eidolonu, jest to zdecydowanie na pewno najlepszy four-piece. Albo oczywiście też Silver Wolf.
Innymi opcjami jest Poet, to jest ten taki set, który został stworzony na Tribi, jak dobrze wiem. Jest on generalnie spoko, gdyż daje on Quantum Damage oraz Crit Rate, ale bardzo ważne jest to, że Archer nie może dostać 32% crit rate'a z tego setu, ale może dostać te 20%. Jest to ogólnie opcja, ale no wiecie, jak to z tym może być. Trzecią opcją jest Pionier. Pionier jest spoko w sytuacji, kiedy grasz Silver Wolf. No jest to spory increase crit rate'a, crit damage'a, ogólnie damage'a przeciwko przeciwnikom, którzy mają na sobie debuffy, więc jest to też opcja. Opcją też jest Captain. Jest on ogólnie mega fajny, jest on spoko, jest on ogólnie setem, który działa na dużą ilość DPS-ów, a szczególnie na tych, którzy działają pod atak procentowy. I też opcją jest generalnie Scholar. Scholar, Scholar, Scholar. Lecz z tych wszystkich opcji jednak najbardziej polecam wam Geniusa. Ale oczywiście, jeżeli macie inne te 4-piece'y, są naprawdę w porządku, serio. Najlepszym planar setem na Archera jest zdecydowanie Arena, zwiększa on crit rate i skill damage. No i w sumie nic poza tym na Archera właściwie nie chcesz, więc jest to zdecydowanie najlepszy set, który jako jedyny się opyla jakkolwiek farmić na niego. Jak chodzi o main staty, które powinniście włożyć Archerowi, jest to crit rate bądź crit damage. Zależy od tego, czy macie bardzo blisko 100% crit rate'a. Buty powinny być pod atak procentowy, kulka powinna być pod quantum damage bonus, natomiast linka powinna być pod atak procentowy. Bardzo nastawiajcie się tutaj na crit rate, żeby mieć bardzo dużo crit rate'a. Jest to spowodowane tym, że Archer jest damage per hit. To znaczy, że Archer bije duże bomby, ale bije ich tak jakby mało. Nie jest to jakaś inna postać, która zbytnio wybacza nieskrytowanie. Jakby w momencie, w którym ładujecie Archera, ładujecie skille, bardzo chcielibyście, żeby każdy wasz skill wykorzystał pełnię swoich obrażeń, czyli mam na myśli, żeby skrytował. Więc im więcej macie crit rate'a i bardzo ważne jest to, żebyście patrzyli crit rate Archera konkretnie w walce, nie w statystykach, dlatego że są różne postacie, które mogą na to wpływać, bądź różne rzeczy. Dlatego sprawdzajcie zawsze w walce, najlepiej tuż przed tym, jak macie zamiar zrobić już na Archerze bombę, żeby wtedy być pewien, że na pewno macie 100% bądź bardzo blisko do 100% crit rate'a. Możecie się mnie spytać: Admo, ale czemu nie buty pod speeda? Zawsze mówisz o tych butach pod speeda. W przypadku Archera, tak jak mówiłem, bardzo chcecie setupować Archera pod to, żeby miał on jak najwięcej skill pointów w sytuacji, kiedy będzie używać ulta. Raczej tymi, którzy będą posiadać speeda w twojej drużynie, będą raczej twoi sojusznicy pokroju Sparkle bądź Sunday, do którego też przejdziemy. Ale generalnie chodzi szczególnie o to, że jako że Archer jest taką, powiedzmy, bombą ostateczną, która jak wybombi, to naprawdę sporo, ten speed jakoś specjalnie nie jest na nim ważny, tym bardziej, że Sparkle, jakiś Sunday przyspieszają Archera. Nie jest to jakiś Anaxa, gdzie wykorzystywanie tego, że Anaxa będzie o jeden speed wyżej od Sundaya, będzie na tyle użyteczne, dlatego chcecie się na nim skupić na tym, że miał jak największe obrażenia, dlatego atak procentowy.
Teraz idąc do teamów. Generalnie jak chodzi o teamy, tak jak możecie się domyśleć, bardzo sporym kompanem Archera może być Sparkle. Jest ona mega spoko, dlatego że daje ona mega dużo skill pointów, zwiększa maksymalne skill pointy, więc macie jeszcze więcej skilli i ogólnie skill pointów. Macie bardzo dużą ilość crit damage'a oraz też jej pasywka o zwiększenie obrażeń. Ewentualnym jej problemem może być ten Action Advance, który jest tylko 50%, więc zważywszy na to, bardzo byście chcieli mieć bardzo dużą ilość speeda na Sparkle mimo wszystko. Naprawdę 160 by wam bardzo mogło pomóc. Natomiast jeżeli Sparkle nie posiadacie, bardzo dobrą opcją jest Sunday, ale z Light Cone'em. Powód jest taki, że jak masz Light Cone, jesteś bardzo skill point to pozytywny oraz też, tak jak to Sunday, zwiększa bardzo dużą ilość damage'a oraz crit damage'a. No i też crit rate. Jego jedyną rzeczą jest to, że ewentualnie nie ma buffa o atak procentowy, co może być problem. No i tak jak mówiłem, jego problemem też może być brak Light Cone'a. Jakimiś innymi opcjami jest na przykład Hanya, który jest mega skill pointowo pozytywna, chociaż zależy z tym, ale mega zwiększa speeda i atak. Jest to ogółem ciekawa opcja dla raczej free-to-playów, no ale taka opcja ogółem istnieje. Jak chodzi o inne postacie, które można wklepać do drużyny, takimi postaciami jest na przykład Silver Wolf jako debuffer, Chipper jako debuffer, Tribbie jako buffer i taki sub DPS, który też jest kwantumowy, przez co by pasowali ze Sparkle. Jak chodzi o sustainy, to bardzo raczej ważne jest to, żeby było skill point to pozytywnie. Hyacine może niby być, ogółem jest spoko, ale u niej może być ewentualny problem ze skill pointami. Wiem, wiem, że gadam bardzo dużo o Gallagherze i bardzo często do niego nawiązuję. Fakt, lubię go, ale nawet nie jest to spowodowane tym. Gallagher jest dosyć bardzo skill pointo pozytywny, dlatego muszę tutaj powiedzieć, że Gallagher jest jednak naprawdę najlepszym sustainem dla Archera. Dlatego też najlepszymi drużynami Archera jest Archer, Sparkle bądź Sunday z Light Cone'em, Chipper i Gallagher. Ale jest to w przypadku, kiedy przeciwnik ma weakness na Quantum. Jeżeli przeciwnik nie ma weakness na Quantum natomiast, wtedy najlepszą drużyną Archera jest Archer, znowu Sparkle bądź Sunday, Silver Wolf, no i Gallagher. Jest to z bardzo prostej przyczyny, Silver Wolf po prostu nakłada Quantum Weakness. Koniec. Od razu mówię, raczej chcecie unikać grając Archerem postaci, które zużywają skill pointy, dlatego że chcecie jak najwięcej skill pointów właśnie zgenerować, żeby Archer miał z czego atakować. Dlatego tak naprawdę jak chodzi o jakiś sustain bądź coś tego sortu, cokolwiek co będzie dobre na skill pointy, bądź w przyszłości, jeżeli coś takiego będzie dodane, wszystko co ma dobre skill pointy i jakby bycie pozytywnym względem tego, będzie raczej dobre na Archera. Przechodząc do tipów dla Archera, które mogę wam sprzedać, Pierwszym tipem jest to, że raczej chcecie grać Archerem pod base speed, raczej nie chcecie mieć butów pod speed, tak jak mówiłem, dlatego że niezbyt wam musi zależeć na tym, żeby Archer szczególnie miał dużo speeda i raczej możecie się skupić na dużych obrażeniach, dlatego że Sparkle bądź Sunday i tak będzie wam przyspieszać Archera, a Archer jako damage per hit, jako duża bomba, jako, nie wiem, egzekutor jakiś, bardziej chce celować na to, że miał naprawdę ogromne, kolosalne wręcz obrażenia. Kolejną rzeczą jest to, że tak jak mówiłem, jak gracie buffera Sparkle Sundaya, chcecie nim raczej grać pod 160 speeda, dlatego że jest to najbardziej optymalne, jest to naprawdę w porządku i z pewnością odczujecie jednak różnicę. Powtórzę to trzeci raz. Kolejnym tipem jest to, może niekoniecznie na Archera, ale na Sundaya, że jak nie macie Light Cone'a Sundaya, to może on być trochę gorszy. No i właściwie wydaje mi się, że z tipów to naprawdę tyle. Archer nie jest skomplikowaną postacią, więc tak naprawdę rozwijanie się jakoś szczególnie na jego temat, no zbytnio nie istnieje. Przechodząc do Eidolonów, ogólnie też, jego pierwszy Eidolon powoduje, że po użyciu skilla 3 razy w jakby jednej turze, czyli że jak używacie skilla, to klikacie go 3 razy, to wtedy recoveruje 2 skill pointy dla całej twojej drużyny, no czyli że po prostu masz 2 skill pointy dodatkowe. Eidolon drugi Archera powoduje, że po użyciu Ultimate'a zmniejsza Quantum Res przeciwnika o 20% i nakłada przeciwnikowi Quantum Weakness. Czwarty Eidolon natomiast zwiększa damage Ultimate'a o 150%. Już teraz Archer ma ogromny bazowy damage na ulcie, więc czwarta konstela, czwarty Eidolon Archera powoduje, że ten ultimate jest jeszcze bardziej potężny. Szósty Eidolon Archera powoduje, że jak jego tura się zaczyna, recoveruje jednego skill pointa i maksymalna ilość zwiększonych obrażeń ze skilla, jakby jak używasz po kolei ich, zwiększa się o 1. Dodatkowo twój skill zawsze ignoruje 20% defa przeciwnika. Więc generalnie Eidolony ma on w porządku. Jak chodzi o to, czy wolicie jego E1, czy jego Light Cone, co jest trochę śmieszną debatą, bo jego Light Cone dostajecie za darmo, to wolelibyście jednak jego E1. I tak samo mogę powiedzieć, że jak chodzi o dalsze inwestycje, to E1 bądź ewentualnie E2 jest dobrym stopowym punktem. Jeżeli oczywiście jesteś fanem Archera, który mega lubi Fate'a, no to oczywiście lecenie po dalsze Eidolony jest naprawdę w porządku. Archer jest naprawdę spoko DPS-em, bardzo dobrze się zapowiada. Jak na postać kolabową, gdzie na przykład w przypadku Genshina to była trochę porażka. No tak w Honkai Star Rail Archer wydaje się być naprawdę bardzo mocną postacią. Tak więc przechodząc do podsumowania. Po całej tej gadaninie i zobaczenia kitu Archera, Ja generalnie fanem Fate'a nie jestem. Lecz z pewnością pewnego rodzaju aura Archera, jakby sposób jakiś jego umiejętności, jego animacja ultimate'a, jakieś różne rzeczy, które się dowiedziałem, bądź coś tego sortu, spowodowały, że z pewnością się zaciekawiłem tą postacią i ogólnie Fate'em, mimo że dosłownie o nim nic nie wiem. I też fakt tego, że dostajemy go za darmo, jest no bardzo fajne, więc z pewnością spróbuję chociaż nim pograć, mimo że Sparkle nie mam, ani Sundaya z Light Cone'em też nie mam, to i tak nim spróbuję zagrać, ale ogólnie to Archer się wydaje być naprawdę, naprawdę w porządku main DPS-em i tak serio jest mega warty, więc jeżeli macie Sparkle, bądź macie Sundaya z Light Cone'em, bardzo wam polecam obczaić tą postać i nie zignorować jej, gdyż może się okazać być bardzo ciekawą inwestycją na wasze konto, a mogę zasugerować, że przez to, że dostajecie go za darmo, możecie pomyśleć, że jest słabą jednostką. Nie jest słabą jednostką. Nie jest słabą jednostką. Naprawdę nie jest. I tak poza tym to myślę, że to chyba wszystko, co mogłem powiedzieć na temat Archera. Był to stosunkowo krótki materiał, dlatego że Archer no, wydaje mi się być stosunkowo krótką postacią i tak samo jak na to, co widzę, co czytam, skąd biorę informacje. Nie jest on na tyle skomplikowany, co taki Phainon, ale jest bardzo ciekawą i fajną postacią. Dlatego mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu. Mi z pewnością już teraz przypada do gustu. I życzę wam miłej rozgrywki nową, darmową jednostką. Więc trzymka! Para pam param, pam pam parararam. Para pa para pam pam.